Cześć, z tej strony Aleksandra Raxal. Dzisiaj będziemy mieli bardzo dużą paczkę. A tą paczkę mamy, poczekajcie, o, z komputronika. O, nie wiem, czy widać, poczekajcie. Myślę, że było widać. Ojejku, czekajcie, ja to źle, ja to źle obróciłem, ale jeszcze o, widzicie, z, kom- z komputronika bardzo fajny mi się sprzęt. No, ja od dziecka marzyłem o takim laptopie, takim gamerskim, takim, co to będzie dla mnie. No i moje marzenie się spełniło wreszcie w tym momencie. Więc chciałem to nagrać na YouTube, bo wiecie, dużo jest openingów, więc pomyślałem, że ja też to zrobię. I to będzie bardzo fajne, więc zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Challenge na dziś to będzie pięćdziesiąt łapeczek w górę. I jeszcze nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. I, <clears throat> i to będzie tyle. Może jeszcze znajdziecie pod spodem w linkiem, e, po, link w opisie znajdziecie do komputronika tego sklepu. I zabieramy się za otwieranie. Tak powiem, że to mój jest taki pierwszy laptop, bo tamten, tam taki, na którym przedtem mówiłem lekcji, to jest dla... To, to nie jest dla... tylko dla tych... Nie dla... tylko taki mojego taty to jest, więc, więc to jest mój prawdziwy. Więc bardzo się cieszę. Dobra, to za, na, za otwieranie się bierzemy. Bardzo się nie mogę doczekać aż. Okej, to ja sobie odłożę reklamówkę na bok, na łóżko, obok. Ojejku, przepraszam za szelest w tle. Jak to otworzyć? O, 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 poczekajcie. Kamerę. Kamerę sobie trochę tutaj do tyłu przestawię. O. O, widać już to Intel. Od dziadka ten komputer dostałem, więc pozdrawiam mojego dziadka. I polecam bardzo komputronika, bo bo bardzo fajny jest. Uwaga, jak teraz ktoś z, kom- z dorosłych albo z dzieci, dorośli, rodziców są z komputronika, to bardzo dziękuję za, za ten komputer. Dobra, więc... O, patrzcie, to jest Dell. Uwaga. Ech, czekajcie, się boję. O! Dell, widzicie? Bogata firma. Chciałem wam, chciałbym wam, poczekajcie, kamerę ob obniżę.
O, o, widzicie? Widzicie teraz. Okej, to otwieramy. Od, od, moj, od tej strony to dokładnie jest. Poczekajcie. Mam rękę po prostu, dobra. Tu otwieramy tutaj od, o. Albo od was, od waszej strony otworzymy, żeby było... Dobra, tutaj, okej. Dobra, czekajcie. Żeby wstać. Ach. Nie będę rwał, więc od mojej strony to zrobię. Jak oni to zapakowali? Tak ciężko to jest. Okej. Ojejku. Dobra. Aha. Z złej strony po prostu robię. O, patrzcie. Uwaga. Jestem małym dzieckiem, więc nie mogę tego otwierać. Żartowałem. Okej, to teraz to szarpiemy za tą... Łoho! Tak to się robi. O nie, to będę musiał, to będzie zaraz na problem mały. Dobra. Okej. I bierzemy komputer. O, poczekajcie. Mamy tutaj to od najmniejszego. <gasps> Tutaj mam fajną myszkę, zobaczcie. Taka logi... Lo, jak? Logiecht. Logiecht, nie wiem jak to dokładnie powiedzieć. Taka fajna myszka. Z pendrive'ikiem. Więc super, po, pozdrawiam komputronika. Bardzo fajny sklep. Myszkę to na końcu będziemy otwierali, bo na początku musimy tę cacko otworzyć. Dobra. Wiecie co? Ja to muszę odwrócić w swoją stronę. Bo nie, ja nie umiem jakby tego... Łohoho, ale bydle! Ja nie mogę. Ja to źle otworzyłem. Bo ten komputer jest na odwrót ułożony, poczekajcie. Ło, oh my god. O. Dobra, od razu z owijki wyjnę. Wy... Okej. Siu! Papierki lecą. Okej. Tam mam jeszcze, o, tak, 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 tak. Patrzcie, co tutaj jeszcze mam. O, kabel! Kabel jest. Patrzcie, jaki fajny kabel. Taki długi, taki długi, fajny bardzo. I poza tym jeszcze tutaj mam obok mnie coś też fajnego, co się bardzo przyda. Bardzo fajnego, zapomnieliście, zapomniałam wam powiedzieć. Saszetkę do komputera naszego, więc teraz mamy, jesteśmy profesjonalnymi youtuberami, dobra. To saszetkę odłożymy na bok, na później. Dobra, i tutaj, o, i bierzemy nasz laptopik piękny.
Przepiękne. Okej, już otworzyliśmy sobie. Teraz wyjmujemy to przepiękne. No o matko, ale to jest piękne. Aż bym musiała rękawiczki, dobra. O, epickie, ale bydle. Nie, to nie jest bydle akurat. Patrzcie, jaki oryginalny Dell. No po prostu naj, ona, najbardziej oryginalny komputer na świecie. Chyba najlepszy. Moim zdaniem, tak moim zdaniem jest. Nie wiem jaki waszym, ale patrzcie, jak w kamerze się błyszczy, nie wiem, czy to widać. O, z tyłu jeszcze zapomniałem. Patrzcie, jak to w ty... Ojejku. Nie widzicie tego. O matko. A to takie ładne, poczekajcie. Spróbuję wam pokazać inną kam... O. Poczekajcie. O, teraz. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. Patrzcie na ten z tyłu, to jest gamerski. No. Mojej głowy nie widzicie, tylko ręce i bluzkę, więc dobra. Okej, otwieram. Pora się wziąć za otwieranie. Uwaga, ty, tym, ty, tym, tym, tym. O, i teraz ty, tym pojawiło się. Próbuję kamerę ustawić, żeby było jakoś o tak. O. Widać? Chyba widać. Matko, dobra. Widać? Widać. O, teraz mam za guzię, o matko. Dobra, biorę myszkę. O, teraz pendrive'ik nam też wypadł. Jest tutaj jakaś karteczka? Jest tutaj karteczka. Oczywiście zapoznajcie się z, e, z tym całym... O, patrzcie! Czy widzicie o to? Czy wy to widzicie? Nie, nie widzicie. O, podświetlana klawiatura, no. To już jest profesjonalny sprzęt. To już nie jest taki, jak ja miałem. Profesjonalny. No kurde, o. Łohoho, będę to czytał pięć dni. Okej, zabieram się za czytanie. Bo ja nie umiem tego obsługiwać, tego sprzętu. Halo. Dobra, niczego nie przeczytałem. Ale oki. Dość, dość za małe na mój wzroczek. Jeszcze mi się tu pomyli wzrok. Nie pomyli, co ja mówię. Jeszcze mu się wzrok zniszczy przez te pierdółki. Tego nie potrzebuję. E, patrzcie. Umiem się obsługiwać, umiem, znam się na komputerach. Siu.
<laughs> Dobra. Ja tak zawsze boję, że tak ten, jak mi na tym statywie jest ten telefon, to tak się boję, że on tak pół na mnie od razu poleci, więc czekajcie, tylko muszę, wiecie o co chodzi, prawda? No, ja wiem, o co chodzi w tym. Dobra, wiecie, o co chodzi, znacie to, okej. A poza tym bardzo fajny dla mnie ten komputer, bo wiecie, jako gamerski, to jest trochę, to jest trochę uwagi, bo gamerski jest, uwaga. No dobra. No wiecie, bo jest gamerski, takiego jak ja marzyłem przynajmniej. Więc bardzo fajnie. Więc no, bardzo się cieszę też, że mogę chociaż mieć tego komputera, bo jeszcze takiego swojego nigdy nie miałem komputera. A właśnie teraz sobie foldery utwarzam na tym komputerze. Za chwilę wam wszystko pokażę, jak to wygląda dokładnie. Właśnie sobie tylko foldery daję. Dobra. Nie gniewajcie się. Okej. Muszę sobie dodać tutaj... O nie. Myślę chociaż, że nie będzie mi się tak zacinało zbytnio. O, widzę, że już tutaj mamy... Okej, już mogę wam pokazać. Już mam mój folder. Widać? Nie, nie, nie widać, nie widać. O, o, a teraz? Chyba widać. Czekajcie. O, widzicie to? Jakie superanckie. Naprawdę to widzicie? Podświetlana klawiatura. No, przyznam, że to jest mój taki pierwszy komputer, taki mój. Widzicie to? Chyba tak, tak, tak. O, teraz widzicie? Patrz, mamy tutaj mnóstwo przycisków, co to jest to? Okej, mamy tutaj mnóstwo różnych przycisków, których jeszcze nie wiem, co to jest. Dobra, mamy tutaj wyłączanie i włączanie mikrofonu. Do, widzicie to? Fajnie by było, jeśli tak. Okej.
O, teraz pewnie to widzicie. O nie, to jest kamera. Tutaj jest kamera? O, no. Widzicie te wszystkie przyciski? O nie, widzieliście tylko teraz myszkę optyczną. O, patrzcie, widzicie moją rękę? Jak tak? To fajnie. Tutaj możemy udostępnić chyba komputer z komputera na telewizor. O nie, to jest to G. O, teraz sprawdzam. Się boję. Halo? Mam tu jakieś dwa nowe. A, zapomniałam, patrzcie. Muszę... Jak ja, jak mi się to niewygodnie trzyma to, ten statyw. Jedną ręką, a jedną ręką pracować, dobra. Jak już mamy, nie będę was oszukiwał, więc podłączam myszkę. No dawajcie. Ale ciężko! Nie wiedziałam, że tak ciężko. O, już. O, widzie, widzimy. Okej, patrz, nawet sobie wyłączymy już myszkę. Ej, halo. Aj, okej, już włączam. O. Teraz myszkę sobie wyłączyłem. Ale epicko, to okej, teraz powinno... Teraz powinien mi się tryb wysokiej wydajności włączyć, dokładnie. O, mówiąc właśnie pokażę. E, teraz chyba... Nie wiem, co, o co chodzi. Nie, ja wiem dokładnie wszystkiego, o co chodzi. Bo ja tak naprawdę mam tutaj Teamsa zainstalowanego, okej, chru, chrom, chruma, chruma, chruma. Okej, więc patrzcie, o tak, oto to tak wygląda mój te komputer. Co tu mogę zobaczyć? Mam jakiś live shot, dobra. Wydać mój komputer, dać. O tak, wydać, zobaczymy to, okej. Może tu chyba, co to jest T G? Czy ja? Aha, OneDrive. Dobra. O nie, musimy uruchomić ponownie. A może, dla, a może dlatego to się stało? Może dlatego? Wiecie, jak ja zawsze tak się zastanawiałem? Ja ci youtuber, jak, jak oni ci youtuberzy to zrobi, to robią, że to jest o tak. Jak oni to robią? Tak zawsze się zastanawiałem. Mam już rozwiązanie. Że po prostu biorą statyw i to, i to wszystko. I to prawie. Brawo. Widzę, że bardzo wam się spodobał ten odcinek. E, nie, nie spodobał, bo bardzo mało w ogóle zauważyłem łapek w górę, ale bardzo dużo ludzi obejrzało to, więc dzięki, ale no trzeba, jak już oglądacie, to trzeba zaznaczyć tą łapkę w górę i tą subskrypcję, bo bardzo mało mnie, bo widzę, że dużo mnie bardzo ogląda, ale mało subskrybuje.
A więc my trochę sobie pogawędzimy tutaj. Dobra, naprawdę. O, już mi się uruchomił ponownie komputer. Więc to była chyba taka pierwsza instalacja. W ogóle nie wiem, czy oni jeszcze przedtem to w tym, jak mi szykowali ten komputer, mogli może albo dziadek, albo ktoś tam inny mi już to sprawdzał, wgrywałem. Dobra. To wchodzimy. O nie, Teams mi, Teams mi się uruchomił. Dobra, jak to zrobić? Okej, spróbuję to G włączyć. Klawisze mi nie działają. No i co to jest Razer? A pewnie jakieś głupstwo. Dobra. Czy tu mogę jeszcze myśleć, okej, to jest F dziesięć, bo jakieś tutaj widzę podświetlacz. Halo, ej, co to było? Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Ten G będę musiał jeszcze... A może muszę Shift G? A w ogóle patrzcie! To jest fajne, jak caps lock włączam i się od razu mi podświetla. To będzie na tyle z tego filmiku. Jeśli chcecie więcej takich openingów, nie wiem, na przykład od Xboxa. Albo wam pokażę, co będziemy mogli. Pokażę wam na przykład, co musicie kliknąć mojego. Na moim koncie, uwaga. Okej, już jestem, już się loguję, dobra. Okej, już się zalogowałem. No mo, a, mo, a właśnie, że nie stary się nie zalogowałem, bo dziadek mnie zalogował już. Okej, twój kanał. I patrzcie. Patrzcie, to jest mój kanał. Jeden dzień temu, czyli wczoraj dokładnie nag-, ała, nagrywałem. To jest mój kanał i patrzcie. Pięć subskrypcji, a tak nie może być. O nie. Patrzcie, widzicie to? Pięć subskrypcji. A, a tyle oglądało was. Wczoraj to nagrałem. Był... I powiedzcie mi jeszcze, dlaczego ja tutaj mam tak, że siedemdziesiąt dziewięć wyświetleń, jak miałem sto ileś. A teraz patrzcie, możecie sobie tutaj obejrzeć. I dokładnie wam jeszcze to pokażę. No i to będzie wszystko z tego odcinku. Zapraszam was na moje kolejne odcinki. Dzisiaj też będziemy chyba grali w Apex Legends. Po... Polecam tą gierkę.
Okej. O nie. A. Wiem, że tutaj już mi się trochę rozerwało, ale dobra. Trochę było ściśnięte tam. Pewnie jak dziadek to pakował, ale dobra. Co mi tam woreczki? A komputer! No, komputer to jest najważniejsze, to jest, to jest najlepsze. To będzie na koniec tego filmu. Jeśli chcecie takich więcej, dajcie znać, łapkujcie, e, subskrybujcie i tam róbcie dalej jeszcze. Piszcie komentarze, trzech najlepszych komentarzy przypnę serduszko i pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Pa!